Szczęść Boże, witam serdecznie i zapraszam na kolejną majówkę z cyklu Maryja w moim życiu. Pielgrzymujemy szlakiem Przemyskiej Pieszej Pielgrzymki na Jasną Górę i dzisiaj odwiedzimy kościół w Przeworsku, Bazylikę Grobu Pańskiego, a następnie wysłuchamy świadectwa księdza biskupa Krzysztofa Chudzio. Serdecznie zapraszam. Jednym z największych duchowych skarbów bazyliki jest kopia kaplicy Bożego Grobu pochodząca z przełomu XVII i XVIII wieku.
Odpowiedź na pytanie Maryja w moim życiu wydaje się dość trudne, bo nie chciałbym, aby ta odpowiedź brzmiała zbyt banalnie, ale święty Jan Paweł II mówił totus tuus, cały Twój. Wypadałoby, aby i moje życie było podobne do tej postawy, a wynika to z tego, że o ile mi wiadomo z opowiadań mojej mamy, kiedy byłem jeszcze bardzo małym dzieckiem, poważnie zachorowałem, wtedy mama ofiarowała mnie Matce Bożej. Stąd też ciągle czuję, że powinienem być szczególnym czcicielem Matki Bożej, stąd też ciągle czuję niedosyt, że zbyt mało to z mojej strony jest widoczne. Kocham Matkę Bożą i staram się we wszystkich możliwych okazjach mówić o Maryi. W swoim herbie biskupim też prosiłem o umieszczenie znaku M przy Krzyżu Miłosierdzia, aby podkreślić ten maryjny charakter. Ale także moje relacje, moje modlitwy wynikają z tego poczucia nieustannej opieki Matki Bożej w moim życiu.
Od kilkunastu lat, od kilku codziennie staram się odmawiać nowennę do Matki Bożej Nieustającej Pomocy, ufając, że to właśnie ona będzie mnie prowadziła, strzegła i wypraszała potrzebne łaski. Pamiętam o różańcu. Także religijne przeżycia związane z Matką Bożą to od małego dziecka uczestnictwo w pielgrzymce na Kalwarię, choć to sanktuarium Męki Pańskiej, ale jakoś zawsze w naszych stronach mówiono, że idziemy do Matki Bożej Kalwaryjskiej. Starałem się uczestniczyć w tych pielgrzymkach. Kiedy po raz pierwszy wyruszała pielgrzymka na Jasną Górę z Przemyśla, zaraz po powrocie z wakacyjnej oazy, także udałem się na tą pieszą pielgrzymkę i z tego się bardzo cieszę, że uczestniczyłem od samego początku w tym ruchu pielgrzymkowym. Jednak mimo wszystko tak wewnętrznie odczuwam, że powinienem być większym czcicielem Maryi, więcej mówić o niej, więcej ją sławić, więcej ukazywać jej chwałę i jej działanie, które ciągle odczuwam w życiu jako jej szczególną opiekę. To tak w życiu jest, że jeśli człowiek otrzymuje jakieś dobro, które mu sprawia radość, chce się tym wszystkim dzielić z innymi, podpowiada też innym, aby skorzystali z możliwości, by dobro również do nich dotarło. Dlatego chętnie chcę się podzielić tym, że warto zawierzyć Matce Bożej, warto modlić się do Maryi tak po dziecinnemu, z zaufaniem jak do swojej mamy. Zresztą moja mama zawsze mi mówi, tylko trzymaj się Matki Bożej. I staram się to realizować. I rzeczywiście z wielu różnych trudnych sytuacji pamięć o tym, że mam być przy Matce Bożej, pozwoliła mi wyjść w jakiś sposób z takim, no nazwijmy to, obronną ręką, nie popaść w sidła zła. I dlatego właśnie chciałbym innych namówić do tej czci wobec Matki Bożej, do zawierzenia się jej, a ona przecież zawsze prowadzi do swojego Syna i też tak zauważam, że te wszystkie modlitwy, które jakieś są skierowane ku Matce Bożej, i tak w końcu trafiają w myślach, w przekonaniu do jej Syna, który rzeczywiście jest jedynym Zbawicielem, jedynym pośrednikiem do Ojca. Zachęcam wszystkich do i pielgrzymowania, I do towarzyszenia pielgrzymom w modlitwie, i też do zawierzenia siebie Matce Bożej.
Bardzo dziękuję za wysłuchanie tego świadectwa i zapraszam teraz na modlitwę litanią. Jeżeli macie intencje, które chcecie zostawić Maryi, to możecie je napisać w komentarzu. A jeśli chcecie się dowiedzieć nieco więcej o pieszej pielgrzymce na Jasną Górę, to pod koniec tego nagrania będą odpowiednie informacje.
Kyrie eleison, Christe eleison, Chryste usłysz nas, Chryste wysłuchaj nas. Ojcze z nieba Boże, zmiłuj się nad nami, Synu Odkupicielu świata Boże, zmiłuj się nad nami. Duchu Święty Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Trójco Jedyny Boże, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Matko Chrystusowa, módl się za nami. Matko Kościoła, módl się za nami. Matko Miłosierdzia, módl się za nami. Matko Łaski Bożej, módl się za nami. Matko Nadziei, módl się za nami. Matko Nieskalana, módl się za nami. Matko Najczystsza, módl się za nami. Matko Dziewicza, módl się za nami. Matko Nienaruszona, módl się Za nami. Matko najmilsza, módl się za nami. Matko przedziwna, módl się za nami. Matko dobrej rady, módl się za nami. Matko Stworzyciela, módl się za nami. Matko Zbawiciela, módl się za nami. Panno roztropna, módl się za nami. Panno czcigodna, módl się za nami. Panno wsławiona, módl się za nami. Panno można, módl się za nami. Panno łaskawa, módl się za nami. Panno wierna, módl się za nami. Zwierciadło sprawiedliwości, módl się za nami. Stolico mądrości, módl się za nami. Przyczyno naszej radości, módl się za nami. Przybytku Ducha Świętego, módl się za nami. Przybytku chwalebny, módl się za nami. Przybytku sławny pobożności, módl się za nami. Różo duchowna, módl się za nami. Wieżo Dawidowa, módl się za nami. Wieżo z kości słoniowej, módl się za nami. Domie złoty, módl się za nami. Arko Przymierza, módl się za nami. Bramo niebieska, módl się za nami. Gwiazdo zaranna, módl się za nami. Uzdrowienie chorych, módl się za nami. Ucieczko grzesznych, módl się za nami.
Pociecho migrantów, módl się za nami. Pocieszycielko strapionych, módl się za nami. Wspomożenie wiernych, módl się za nami. Królowo aniołów, módl się za nami. Królowo patriarchów, módl się za nami. Królowo proroków, módl się za nami. Królowo apostołów, módl się za nami. Królowo męczenników, módl się za nami. Królowo wyznawców, módl się za nami. Królowo dziewic, módl się za nami. Królowo wszystkich świętych, módl się za nami. Królowo bez zmazy pierworodnej poczęta, módl się za nami. Królowo w niebo wzięta, módl się za nami. Królowo Różańca Świętego, módl się za nami. Królowo rodzin, módl się za nami. Królowo pokoju, módl się za nami. Królowo Polski, módl się za nami. Królowo świata, módl się za nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, przepuść nam, Panie, przepuść nam, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, wysłuchaj nas, Panie, wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad nami.